Dzień dobry. Chciałbym opowiedzieć Wam dzisiaj o takim systemiku, który ostatnio nabyłem, który ma pełnić rolę wideodomofonu u mnie w domu. Już kilka lat mieszkam i nie zrobiłem tego. No, w tym momencie przyszedł na to czas. Obejrzałem kilka wideo na YouTubie, trochę poczytałem dokumentacji, wybrałem system hikvision. Handlowo on się nazywa H I K D S K I S siedemset dwa. Jest to system dwużyłowy, co oznacza, że między modułem dystrybutora, moduł dystrybutora, który montujemy w domu, to jest ten element, między tym modułem a wyświetlaczem i modułem zewnętrznym potrzebne są tylko dwa kabelki, jedna, jedna para. Ja użyłem do połączenia tutaj na krótko takich kabelków z, z kabla ethernetowego i, i mam położony docelowo kabel też kategorii pięć E, więc też skrętka komputerowa. To wszystko działa, bo sprawdziłem. W tym momencie to działa na tych krótkich kabelkach. Na krótkim kabelku również jest podłączony do systemu elektrozaczep. I też działa. Tutaj wiemy, że przekrój jest ważny, bo pobór prądu jest no, wcale nie mały. Przy takim zwykłym elektrozaczepie to jest około między pół ampera a jednym amperem, więc zasilanie jest ważne. Ja do, do zasilania elektrozaczepu użyłem odrębnego zasilacza dwanaście woltów. On jest gdzieś tutaj pod stołem u mnie, natomiast on zasila ten elektrozaczep, a zwora, która jest w tym module zewnętrznym, jakby zamyka, zamyka układ i powoduje, że elektrozaczep się otwiera, bo on jest normalnie zamknięty. Dodaje, dajemy mu zasilanie, to się wtedy otwiera na określony czas. Jest to konfigurowalne, u mnie jest to chyba dwadzieścia sekund. Częścią systemu jakby tego, który jest w pudełku, są następujące elementy. Po kolei od, od <laughs> układu zasilającego jadąc, jest to taki transformator na szynę D I N z dwustu trzydziestu na dwadzieścia cztery wolty D C. Ten, te dwadzieścia cztery wolty D C zasilają taki moduł dystrybutora, do którego podpięte są moduł zewnętrzny i moduł wewnętrzny.
Na tych zaciskach dwudziestooczterowoltowych i sygnałowych nie ma, nie jest ważna polaryzacja. Też mogliby to w dokumentacji instalacyjnej napisać, bo zastanawiałem się, żeby czegoś tutaj nie popsuć. Natomiast no, próbowałem już różnie, te zaciski nie są oznaczone, więc nie ma tam plusa, minusa. Jak podepniemy, tak, tak jest po prostu i działa, tak? Więc ten moduł współpracuje z czterema elementami, jednym, jednym modułem zewnętrznym i trzema wyświetlaczami ewentualnie, jeśli ktoś ma taką, taką potrzebę. Tak? Elektrozaczep, no to jest kwestia dodatkowa, widać, że on nie pasuje do całej reszty, widać, że już troszkę przeżył, on u mnie kilka lat na furtce był zamontowany, nie pracował, ale po zdjęciu okazało się, że jest jeszcze całkiem sprawny i prawdopodobnie go użyję. Także nie jest to unboxing, więc jest, jest wiele innych wideo recenzji, takich, w których możecie zobaczyć dokładnie, co tam jest w pudełku, bo są jakieś kabelki. Jest taki, um, um, taka obudowa fajna do, do zamontowania tego modułu zewnętrznego. Są jakieś, prawda, elementy montażowe do wyświetlacza. Także wszystko, wszystko jest w komplecie. Wszystko jest w komplecie. W tej formie, w której tutaj widać u mnie na stole, to już jest skonfigurowane, to działa. To wszystko, to wszystko działa. Ja bym chciał to zademonstrować, jak to działa, bo te podstawowe funkcje działają. Działają i nie ma się do czego przyczepić. Zasymulujemy teraz, że jakiś gość podszedł do furtki i będzie chciał nas wywołać w jakiś sposób. Jest również przede mną telefon, który jest skonfigurowany, ma zainstalowaną aplikację Hik Connect. Także on się też powinien wybudzić w momencie, kiedy ja przycisnę ten przycisk wywołania. Zaobserwujemy pewne przesunięcie, myślę, że to jest jakieś dwie sekundy w stosunku do wyświetlacza tego, który jest bezpośrednio podpięty, no ale musimy wziąć pod uwagę, że ta komunikacja jednak odbywa się przez internet. Nie wiem, gdzie są rozlokowane serwery Hik Connect, te serwery proxy, które pośredniczą w tej komunikacji. Może się okazać, że one są w Chinach, więc jest daleko. No, w Chinach, powiedziałem w Chinach, no bo cały, cały ten hikvision i producent jako taki, no to jest jednak Chińczyk. Dobry Chińczyk, ale w dalszym ciągu Chińczyk. Dobrze, podczas gdy będę, będę uruchamiał komunikację głosową, nie będę mógł mówić, bo to się wszystko sprzęga, więc to, co mam do powiedzenia, będę, będę mówił wcześniej, natomiast potem, potem rozłączę i będę dopowiadał. Także włączamy.
Drzwi są otwarte. Drzwi są otwarte.
Także odbyła się komunikacja, tak jak zapowiadałem, nie odzywałem się, bo i tak tutaj się delikatnie sprzęgało wszystko. Także można odebrać połączenie. Ten Hik Connect działa na wielu telefonach. Mogę go udost-, mogę udostępnić jakby dostęp do, do tego systemu mojej córce, mojej żonie, kochance bądź komuś, komuś jeszcze innemu, rodzicom, prawda? E, więc to, to wszystko działa. E, I no, chciałbym się skupić może nie tyle na rzeczach, które działają, bo to w wielu filmach można sobie obejrzeć, ale przed moją decyzją zakupową brakowało mi właśnie takiej recenzji, która by pokazywała, co działa, ale również czego, co nie działa, na co można zwrócić uwagę i co może wpłynąć na decyzję zakupową. Czegoś takiego nie znalazłem. Wszystko, co oglądałem, to była jednak taka laurka w kierunku tego systemu, producenta czy dystrybutora tego systemu. Także opowiem Wam o rzeczach, które, z których można być mniej zadowolonym. Pierwsza, pierwsza rzecz to, to taka, że na przykład oglądamy sobie obraz z kamery i chcemy na przykład go uwiecznić. Wciskamy przycisk, zrobiono zdjęcie w tym momencie. System zapisał na karcie pamięci to zdjęcie. Karta pamięci jest umieszczona z tyłu w slocie na, na microSD. W, w komplecie dostajemy zresztą taką kartę pamięci szesnastogigabajtową, z tego co pamiętam. Może osiem, nieważne, osiem albo, albo szesnaście. I, i teraz tak, no, zdjęcie zostało zapisane, ale jeśli rozmawiam z kimś, może chciałbym zapisać również wideo takiego, takiej rozmowy. Może ona nie jest zbyt miła dla mnie, chciałbym uwiecznić ją. I to jest taki przycisk, który służy do zapisywania.
A nie wiedzieć czemu, jak się go wciśnie, to system prosi o podanie hasła administratora, tak jakby to było z jakichś względów ważne. A te hasła zwykle nie są takie krótkie. Wpisanie takiego hasła nie zajmuje sekundy. W tym momencie to już wszystko, co miało być powiedziane, to pewnie zostanie powiedziane. Natomiast okej, no wpiszę to hasło. Odwrócę na chwilę. Hasło administratora jest wpisane, jest, jest to poprawne hasło. I co się dzieje? Potwierdzam to hasło. Jakieś dwa przyciski. No, wcisnę taki, który sugeruje, że jest wszystko ok. Operacja nie powiodła się. Bardzo krótki komunikat, ledwie zdążyłem go przecisnąć, yy, przeczytać. Także to nie zadziałało generalnie. Nagrywanie wideo nie działa. Zobaczmy, co się dzieje, jeśli to samo zrobię yy, z aplikacji. Dobrze, weźmy go na cały ekran, żeby trochę było lepiej widać. I teraz tak, zdjęcie zapisane. Tu działa, działa. Także można być zadowolonym. Działa. Ale żeby nie być takim zadowolonym, od razu powiem, że rozdzielczość tego materiału wideo to jest cztery C I F, czyli siedemset cztery na pięćset siedemdziesiąt sześć. No, można być lekko zdziwionym, biorąc pod uwagę, że, że ten system jest promowany jako system Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. cztery C I F, no to jest standard dla C C T V, jakiś standard stary, natomiast standardem również są właśnie te nowsze, które mają siedemset dwadzieścia, które są siedemset dwadzieścia p, tysiąc osiemdziesiąt p. Przede wszystkim mają inne proporcje obrazu, szesnaście na dziewięć, a nie C I F ma taką zbliżoną do cztery na trzy. Jeśli przyłożymy do tego e, szerokość obiektywu, czyli kąty widzenia obiektywu tego modułu zewnętrznego, który ma sto osiemdziesiąt stopni horyzontalnie, i to był jeden, jeden z głównych czynników, dla których wybrałem ten oto system, te sto osiemdziesiąt stopni, żeby on widział od prawa do lewa wszystko, co się dzieje przed moją posesją.
No i też spodziewałem się, że jeśli co-, coś widzi tak szeroko, no to oczywiście, e, e, rozdzielczość zapisywanego materiału i wi-, widzianego materiału no będzie odpowiednio też zagęszczona horyzontalnie, więc nie będzie to tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, tylko to będzie jakieś dwa tysiące pięćset na tysiąc osiemdziesiąt, po to, żeby pokryć, e, odpowiednią ilością pikseli tak szeroki obraz. No, jak, jakież moje było zdziwienie, że do pokrycia obrazu właśnie kamerą sto osiemdziesiąt stopni horyzontalnie mamy rozdzielczość cztery C I F w proporcjach zbliżonych do cztery na trzy, czyli starego telewizora. Dla mnie jest to wielkie rozczarowanie i no, moje zadowolenie, e, po tym, jak się, e, o, jak się dowiedziałem o tym, no, zmalało, mocno zmalało. E, na karcie pamięci, która jest